Cześć, dzień dobry, mamy 26 kwietnia 2017 roku, a przed Wami kolejny Daily News, na który serdecznie Was zapraszam. O godzinie 14 czasu polskiego wystartowała Steamowa wersja Asta Online i kto by się spodziewał, że wywoła ona takie zainteresowanie wśród naszych użytkowników. Na forum zebrała się ekipa, która liczy między 50 a 100 osobami. Złożona jest z weteranów gry, którzy grali na webzenowskiej wersji, jak również nowych osób, dla których będzie to pierwsze spotkanie z tym MMORPG-iem. Asta Online została stworzona na silniku CryEngine 3. Orientalny styl łączy się tutaj z baśniowym uniwersum. Mamy dwie frakcje, 5 klas postaci, housing system, world bossy, rajdy i wiele, wiele innych. O Life is Feudal na naszym portalu pisaliśmy już chyba wszystko. Jest to skrzyżowanie MMORPG, sandboxa, survivala, a nawet symulatora średniowiecznego życia. Aż trudno uwierzyć, że wszystko zmieściło się w jednym kliencie. Life is Feudal wyróżnia się jeszcze z innego powodu. W grze brakuje magii i magicznych stworzeń, ponieważ twórcy postawili na realizm. Startująca dzisiaj Closed Beta trzecia potrwa dokładnie 10 dni. Aby otrzymać wejściówkę, trzeba wydać około 130 do 440 zł. Tyle właśnie kosztuje Founders Pack. Non-targetowy Return of Warrior startuje dzisiaj po raz drugi. Niespełna miesiąc po rozpoczęciu Open Bety startujemy jeszcze raz od zera. No prawie, bo będziemy bazować na bazie danych pochodzących z 20 kwietnia. Był to ostatni wolny od jakichkolwiek ataków hakerskich dzień. Samej firmie będzie jednak trudno odzyskać zaufanie swoich fanów. Return of Warrior, czyli były RYL, to jeden z pierwszych non-targetowych MMORPGów. Jego początki sięgają 2007 roku. Heroes of the Storm 2.0 zadebiutował w Europie, a wy już dzisiaj możecie sprawdzić, jakie zmiany wprowadził Blizzard do swojej moby. W szale nowości, prócz mapy Hanamura oraz Genjiego, firma zdecydowała się ujawnić kolejną postać, czyli D.Vę z Overwatcha. Prócz tego Blizzard przygotował nowy Nexus Challenge. Za zagranie 5 gier z przynajmniej jednym znajomym co tydzień będziemy otrzymywali różne nagrody. Za pierwszy tydzień zgarniemy skin do Genjiego, ikonę oraz spray do Overwatcha. Natomiast do Heroes of the Storm dostaniemy banner, wierzchowca oraz ikonkę i spray tej samej postaci. Za 2 tygodnie otrzymamy skórkę do D.Va w Overwatch oraz stylizowanego wierzchowca w Heroes of the Storm. Za trzeci tydzień zgarniemy ikonkę i spray policjantki D.Va w Overwatch, a w Heroes of the Storm dostaniemy wierzchowca, spray, banner i portret policjantki D.Va. Czwartego tygodnia otrzymamy 10 skrzynek do Overwatcha oraz Heroes of the Storm. RuneScape żyje i ma się całkiem dobrze. Deweloperzy zapowiedzieli, że gracze mogą spodziewać się serii regularnych darmowych dodatków. Będą one wchodziły na serwery gry mniej więcej co 3 miesiące. Pierwszy z nich zadebiutuje już 5 czerwca. Zwać się on będzie The Golden City of Menaphos. Gracze po raz pierwszy dowiedzą się, co kryje się za legendarną bramą i odkryją złoto-różowe miasto. Oprócz tego podniesiony zostanie maksymalny poziom postaci oraz dodany nowy raid, jak i questy. I to wszystko w dzisiejszym odcinku Daily News. Jeżeli całość Wam się podobała, koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z naszymi materiałami. I to tyle. Do usłyszenia. Cześć!